Pragnę za pośrednictwem tego kanału podzielić się z Tobą tym, czego doświadczam w życiu i w Kościele. Każdego dnia spotykam na drodze swojego życia ludzi, którzy mnie inspirują, a ich historie skłaniają do refleksji. Zachęcam Cię, byś słuchając udostępnionych przeze mnie treści, spojrzał na codzienne sytuacje i spotkania przez pryzmat Ewangelii. Zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego kazania, a jeśli uznasz je za wartościowe, udostępnij je proszę innym i zasubskrybuj mój kanał. W dniu wczorajszym jedliśmy z księdzem Tomkiem na plebanii śniadanie. Pytam go, jakie masz plany na dzień dzisiejszy, a on mi mówi, wiesz, idę na występ orkiestr dętych, które są dzisiaj w Świebodzinie z okazji jubileuszu dwudziestolecia powstania orkiestry dętej w naszej społeczności. Mówi, tam grają moi uczniowie, chciałbym być obecny wraz z nimi. Pomyślałem sobie, że bardzo poprawny tok myślenia. Człowiek, który żyje w określonej społeczności, powinien uczestniczyć w różnych aspektach jej życia, na miarę możliwości być zaangażowanym. Dzisiaj w Kościele obchodzimy uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Jako wspólnota Kościoła na całym świecie czterdzieści dni po zmartwychwstaniu Jezusa świętujemy Jego wniebowstąpienie. W niektórych krajach jest to Ipsa die, czyli dokładnie czterdzieści dni po zmartwychwstaniu, a w innych siódmą niedzielę wielkanocną, czyli dzisiaj. W społeczności naszej polskiej rzeczywistości dzisiaj dzień wyborów, druga tura. Jako obywatele tego państwa mamy moralny obowiązek również w tym wydarzeniu uczestniczyć. Byłem dzisiaj przed pierwszą mszą świętą w lokalu wyborczym i oddałem swój głos. W świecie pierwszego czerwca jest obchodzony jako Międzynarodowy Dzień Dziecka. Nie wiem, czy wiecie, ale akurat w tym roku przypadła setna rocznica ustanowienia tego święta. Zostało ono ustanowione podczas Światowej Konferencji na Rzecz Dobra Dzieci w Genewie w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym. Ale wracam do wydarzenia wczorajszego. O godzinie dwunastej wraz z księdzem Tomkiem udałem się pod ratusz. Przy ratuszu stały orkiestry, było ich pięć, dwie nasze lokalne z województwa lubuskiego i trzy z wielkopolskiego. Potem udaliśmy się na stadion, na którym były występy Grali i tańczyli. Tańczyły właściwie mażoretki. To takie dziewczyny ubrane w paradne stroje, zawierające elementy umundurowania, służb albo formacji. Występują na pokazach estradowych i w paradach ulicznych, prezentując choreograficzne układy taneczno-marszowe do muzyki orkiestr dętych. I ta moją uwagę zwróciła jedna z tych dziewczyn. Kiedy się jej uważnie przyjrzałem, skojarzyłem, że jest szalenie podobna do mojej koleżanki ze szkoły średniej, do Mirki. Była ode mnie starsza o trzy lata. Miałem z nią dobrą relację. Pamiętam, kiedy przeżywała jako dziewczyna będąca w maturalnej klasie wydarzenie, ponieważ jej mama spodziewała się kolejnego dziecka. Dość trudne doświadczenie dla pełnoletniej dziewczyny mieć rodzeństwo tyle lat młodsze. Trochę o tym rozmawialiśmy, a potem, gdy się spotykałem, dowiedziałem się, że jej mama zachorowała, bardzo poważnie zachorowała. Choroba nowotworowa. I przez pewien czas, spodziewając się złego finału tejże choroby, wiele czasu poświęcała na rozmowy z Mirką. Mówiła jej o tym, co ją czeka, mówiła o tym, jak się ma do tego ustosunkować. Po prostu przygotowywała ją na swoje odejście. Było to bardzo dojrzałe i odpowiedzialne ze strony tej kobiety. I rzeczywiście ta mama odeszła. Mirka zajęła się młodszą siostrą i doprowadziła ją tak samo do pełnoletności. Dlaczego wam o tym mówię? Obchodzimy dzisiaj uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Jest to wydarzenie, o którym dzisiaj usłyszeliśmy z fragmentu Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus miał pewną strategię, miał pewną politykę wobec swoich uczniów. On grał z nimi uczciwie, mówił otwarcie o pewnych rzeczach. Usłyszeliśmy dzisiaj słowa, które powiedział: Mesjasz będzie cierpiał, trzeciego dnia zmartwychwstanie. On ich przygotowywał na pewne rzeczy. Mówił o swoim ukrzyżowaniu, o swojej śmierci, mówił o swoim odejściu. Oni to wszystko wiedzieli. Byli przygotowani. Mało tego, Jezus ich też przygotowywał do tego, że, nie, jak sam powiedział, nie zostawię was sierotami. Próbował im pokazać, że będzie z nimi obecny, tylko ten sposób obecności będzie troszeczkę inny. Najpierw po swoim zmartwychwstaniu, jak mówi Ewangelia, ukazywał się im przez czterdzieści dni.
Podczas tych objawień zwanych epifaniami, uczniowie często go nie mogli rozpoznać. Kiedy się pojawiał, oni czuli intuicyjnie, że to jest Pan. Wielu mówiło, to jest Pan, ale to nie było takie oczywiste. Czyli przygotowywał ich na to, że będzie z nimi dalej obecny, ale ta forma obecności będzie wyglądała inaczej. Kiedy byli nad jeziorem, zapytał ich, czy macie coś do jedzenia. Chciał jak gdyby pomóc im zrozumieć, że to jest On ten sam, który był wcześniej, ale zarazem przygotowywał na to, że będzie jeszcze inna odsłona Jego obecności. Zanim odszedł, ustanowił Eucharystię. Mówi, to jest ciało moje, to jest krew moja. Ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Człowiek potrzebuje czasami czegoś dotknąć, żeby uwierzyć. Tak jak Tomasz. Więc dał nam Eucharystię. A potem powiedział, gdzie dwaj albo trzej są zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. To znaczy, że jest obecny tu i teraz, bo jesteśmy zebrani w Jego imię. To są inne formy obecności Jezusa, ale nadal jest obecny. Nie ta fizyczna, tylko ta duchowa, która wymaga wiary. Bo żeby przyjąć Jezusa w tym kawałku chleba, trzeba wiary, że to jest żywy i prawdziwy Bóg. Moi drodzy, to jakieś przesłanie dla nas, dla naszego życia, dla naszej codzienności. Może warto przygotowywać ludzi, tych, których kochamy, z którymi dzielimy naszą codzienność, do pewnych rzeczy. Nie zawsze wszystko się dokonuje tak samo. Czasami kogoś może zabraknąć. Choroba, śmierć. Czasami kogoś może zabraknąć, bo ktoś wyjeżdża, jest w innym miejscu, daleko stąd. Ale to nie znaczy, że jest nieobecny. Jest obecny inaczej. Zobrazuję to na przykładzie moim. Po śmierci mojej mamy tato został sam w domu. A że mam tyle obowiązków, ile mam i tyle zajęć, ile mam, często do niego dzwoniłem, pytałem, jak się czuje, czego potrzebuje. Była to forma obecności, może przez telefon. Czasami zajeżdżałem, robiłem zakupy, zabierałem go czasami na jakiś obiad, bo sam sobie już nie ugotował. Teraz, kiedy jest w domu opieki, ta forma jest inna. Już nie dzwonię, bo nie dosłyszy, mimo że ma aparat, ale staram się bywać co tydzień, rozmawiać z nim, słuchać go, pytać, czego potrzebuje, po to, by przywieźć następnym razem. Jest to inna forma obecności. Macie dzieci, macie rodziny, ktoś mieszka za granicą. Spotykamy się dzisiaj na WhatsAppie, możemy sobie porozmawiać przez Media, które są dostępne, to też są formy obecności. Często gdy wstaję, piszę do tych, których kocham, których szanuję, jakieś ciepłe słowo, pytam, co u ciebie, jak się czujesz, jak się, czy się wyspałeś. Można być obecnym na różne sposoby. Nie zawsze da się utrzymać stałą formę obecności, taką, która była kiedyś. Dla mnie osobiście to dzisiejsze, ta dzisiejsza uroczystość jest okazją do refleksji nad moją obecnością w życiu innych ludzi, nad formą mojej obecności w życiu innych ludzi. Córka studiuje, załóżmy w Poznaniu. Macie z nią kontakt. Raz po raz przyjedzie, ale można przedzwonić, można porozmawiać, podzielić się. Pomyślcie, czy wyczerpaliście jak gdyby cały ten potencjał możliwości, które są dostępne dzisiaj. To, że kogoś nie ma, to nie jest to powód do usprawiedliwienia się. Trzeba być kreatywnym i pomyśleć, jak można tę więź podtrzymywać, wzmacniać, dawać siebie innym. Jezus pozostał z uczniami, pozostał z Kościołem, nie zostawił nas samymi. Obiecał, w domu Ojca mego jest mieszkań wiele, idę wam przygotować miejsce, a gdy przyjdę powtórnie, zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie i ja jestem. To naprawdę piękne przesłanie i zachęta dla nas. Warto byśmy z niej skorzystali. Amen.
Z całego serca dziękuję za wysłuchanie udostępnionych przeze mnie treści. Mam nadzieję, że pogłębią one Twoją wiarę i wniosą coś dobrego do Twojego życia. Twoje wsparcie oraz modlitwa są dla mnie inspiracją i motywacją do dalszego dzielenia się Słowem Bożym. Jeśli chcesz wesprzeć kanał, zapraszam Cię do odwiedzenia opisu filmu, gdzie znajdziesz informacje, jak można to zrobić. Z góry dziękuję za każdą pomoc i za to, że jesteś częścią tej duchowej wspólnoty. Do usłyszenia i do zobaczenia.